Siema, to ja Matrix, a dzisiaj zagramy w Brawl Stars. No jak widzicie, możemy odblokować sobie za 1500 pucharów. Ile tam było punktów mocy? Bo nie zauważyłem, 50. Więc je sobie zbierzemy i damy je może... Damy je może... Do Barleya damy. Mhm. Możemy chyba go sobie... Tak, możemy go sobie ulepszyć. Dobrze. Oj. Nie sklep, tylko zadymiarze. I jak widzicie, trafiłem nową postać, Kyle. Na poprzednim odcinku zapomniałam wam o nim powiedzieć. Ale dzisiaj sobie nim nie będziemy grać, bo dzisiaj będziemy grać sobie Coltem. Dobrze, dobrze, dobrze. Zagramy sobie zadymkę. Lecimy pierwszą rundkę. Zagramy sobie jak zwykle 4 rundki. Dobrze. O, Kiełek i Max! To duże szanse mamy, bardzo duże. O nie, ulta sobie zmarnowałam. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie tak dobrze jak na wczorajszym odcinku. Wszystkie gierki wygrane. Dawno tak było, a właściwie to chyba nigdy tak nie było, że wszystkie gierki wygrane. O, szkoda, że Kiełek tego pranka, żeby oni jakby wszyscy byli, jakby wszyscy nie żyli, jakby się odrodzili w bramce, to by ich mogli, był Kiełek ich mógł zamknąć. Nie, zostałem załatwiony. Nie, chyba to będzie 1-0. Nie, nie trafili. Nie, to jest 1-0. Mhm. Kurczę. 1-0, słabo. Jak my to przegramy, będzie słabo. No i dzisiaj jak zwykle będziemy sobie nagrywać, nabijać puchary. Mam nadzieję, że coś nabijemy, nie wszystko stracimy. Ale to jest możliwe, że wszystko stracimy. Chociaż takiego bilansu 4 przegrane i 0 wygranych to nie było. Były 3 przegrane i 1 wygrana. O, 1... Aha, 120 HP miał. Ale farciarz, że mu się to udało. Dobrze, lecimy. O nie! Ajajaj. Nasze postacie z drużyny mają bardzo mało HP. Ale teraz tego Poco załatwili. Przez to nie da się przejść. Dobrze, o nie, o nie, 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 nie. Dobrze, nie wybijamy, dobrze, dobrze, lecimy. Aha. Dale sobie chodzi tutaj, a my go załatwiamy. Poco musimy załatwić, bo będzie nas denerwował teraz. Szczególnie tę kiełka, co ma piłkę. O nie, jednak go nie załatwili. A nie, załatwiliśmy go, tylko że mnie zdarzyło i nie widziałem. Ale załatwiliśmy go.
Aha, no i teraz ja wyjście. O nie! O nie! Niepotrzebnie mogłem wybić, a nie podawać. Kurczę. Pierwsza rundka przegrana, ale 22 doświadczenie. Dobrze, lecimy z drugą rundką. To nie będzie tak jak wczoraj bilansu 4-0. O, znowu kiełek, ale fart. Jordan się nazywa. Dobrze. Ale mi tak nie ladży jak na poprzednich odcinkach, bo to była masakra normalna. Na tym poprzednim odcinku wczoraj no to mi tak nie ladżyło mocno, prawie w ogóle. Nie chciałam podać. Nie, Nita. Nita. Aha, zamknęliśmy tą Penny. Ale słabo. Ale dobrze, strzelam bramkę. Ale właściwie dla mnie nie słabo, no bo pomógł Kiełek, bo byśmy mogli stracić bramkę. Oho, ho, oho, ho, jaki piękny widok. Rozwalić dwóch zadymiarzy na raz. No prawie na raz, no. No bo na drugiego hita. Aha, załatwiliśmy się razem z Penny. Bo na drugiego hita załatwiliśmy Nitę. Shelly od razu, a potem Nitę dopiero. Chyba to Nita była, dokładnie nie pamiętam. Bo ja się skupiłem na grze teraz. Jak za dużo myślę, no to będzie słabo. Aha, oni już tędy nie pójdą, więc z tej strony trzeba pilnować. O nie! Myślałam, że to Misiek został, Aha, zamknęliśmy ich. A Nita zginęła, a to odwrotnie było. Dobrze, wygrywam 2-0, drugą rundkę. 2-0 no musiało być. Bo wyższej nie da się wygranej mieć. Tylko 2-0. Dobrze, lecimy dalej. Przedostatnia rundka. Lecimy. Bum, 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 buja, buja, buja. O, już nie mamy. O, drugi Jordan XD. Dobrze. Lukas jest. I Mortis chyba to był. Chyba to Mortis jest. Mortis. Tak, to Mortis. O nie, nie w tą stronę ult mi się zawsze mi się nie w tą stronę postawi. Jaki faul. Jaki nie fart. Dlaczego ten Dale? Chyba mu się przycisk zaciął. Albo zladżyło mu mocno. Aha, ja teraz na drugiej strony. Kurde, ta Jackie chce się z nami bawić. No może być ciężko ją powstrzymać. Tu Bibi tak chciałam załatwić pięknie. O nie, o nie, o nie, o nie. Dobrze. Ta Bibi też mi załatwi. Ruszajcie się. Please. No niestety.
Kurczę. Jak dzisiaj będzie 2 na 2, no to też nie będzie źle, no ale zawsze może być lepiej. Dobrze, nie, wykiwa mnie. To będzie 2-0. Kurde, oczywiście musiałam mi zladżyć. Trzecia rundka przegrana. Na razie jedna wygrana, dwie przegrane. Dobrze, ostatnia rundka, lecimy z nią. Dobrze, lecimy, lecimy z ostatnią rundką. Może być ciężko, muszę przyznać. O, Gina mamy, to może coś tam zdziałamy. I Dynamike. On tak lubi wkurzać na zadymie. Jest taki wkurzający, a najbardziej to Kruk. On jest na wszystkich wkurzający, na wszystkich trybach. Bo on tak podtruwa i się wtedy tak traci. A którzy mają mało HP, to może ich nawet tą trutką załatwić. Jak mają na przykład 100, 200 HP, to mogą ich załatwić. Dobrze. Kończymy tą gierkę ostatnią. 2 na 2. No nie jest źle, no. O, jestem gwiazdą gry. Chociaż to chyba Dynamike powinien być. Ale dobrze, jak jestem... Oj, skrzynkę dostajemy. Ją otwieramy. No niestety nic nie wypadło. Dobrze, to tyle tego odcinka, jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, suba oczywiście z dzwoneczkiem, no i napiszcie jakiś fajny komentarz. No i cześć!